Dziękuję za możliwość zabrania głosu. W imieniu Zarządu Powiatu i Rady Powiatu chciałem Państwu podziękować za całą tą, jak się okazuje, najdłuższą w historii samorządów kadencji, bo trwała blisko pięć i pół roku. Za wszystkie konstruktywne rozmowy, czasami za rozwiązywanie trudności. Jest wiele rzeczy, które zrobiliśmy razem i za to chciałbym Państwu bardzo podziękować. Z okazji zbliżających się świąt, tak jak to zwykle bywa, dużo spokoju, bo te święta my, samorządowcy, mamy szczególne. Biegamy, kleimy, zachęcamy wszystkich naszych wyborców do poddania się weryfikacji. Więc życzę również oprócz tych świąt zdrowia, wszelkiej pomyślności dla Państwa rodzin i powodzenia w wyborach. Mieszkańcy nasi to mądra społeczność, która ostatecznie siódmego kwietnia zdecyduje, kto będzie zasiadał zarówno w Radzie Gminy, jak i Radzie Powiatu i kto będzie burmistrzem Polic. Wszystkiego dobrego, bardzo dziękuję za te wszystkie projekty. Mogę tylko powiedzieć tak już z merytorycznych spraw, że melduję, panie burmistrzu, wykonanie zadania Kamienna posprzątana. Tyle tylko powiem. Po dwunastu latach śmieci już nie ma. trzydziestego pierwszego odbieramy protokolarnie już ten teren, ale nie chciałbym dzisiaj o tych merytorycznych sprawach mówić.
Panie,
Bardzo dziękuję. Tu takie drobne pozdrowienia od powiatu polickiego. To żeby nie robić zamieszania, proszę później o rozmowę.
panie starosto, meldunek został przyjęty.
Tak jest, dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo, panie starosto. Dziękujemy bardzo serdecznie. Szanowni Państwo, jest z nami... Są za... Proszę? Rozmawiamy świątecznie. Oczywiście, że tak, to wszyscy wiedzą, że to dzięki rządowej dotacji posprzątane jest wszystko. Yy, witamy przesympatycznych wolontariuszy, przedstawicieli hospicjum w Tanowie. Bardzo proszę, czy któraś z pań zabierze głos? Bardzo proszę.
Dzień dobry, witamy Państwa. My już z Państwem ponad dziesięć lat, z małą, krótką przerwą w, w kowidzie. Zawsze nas Państwo tutaj wspieracie w czasie naszych akcji yy, Pole Nadziei, Pól, tak, przepraszam, <laughs> trema trochę. Pól Nadziei, trochę do Państwa się tutaj yy, wcisnęliśmy sami, bo rozumiemy, że Państwo macie obowiązki i nie o wszystkich organizacjach musicie zawsze pamiętać, ale nam bardzo miło, że pomimo tego, że tak się trochę wepchnęliśmy <laughs> do Państwa, to przy, przy, tutaj nas bardzo zawsze gościnnie przyjmujecie i mam nadzieję, że tym razem również, tym bardziej, że to jest ostatnia tutaj sesja w tym składzie, więc zawsze liczymy na Państwa jakby pomoc i wsparcie, dlatego że to hospicjum jest bardzo ważnym miejscem. Niektórzy z Państwa może też już się przekonali, jak to jest ważne, istotne, żeby ono tutaj funkcjonowało i jest też z myślą o tutaj o mieszkańcach całego powiatu polskiego. Ja też chciałam powiedzieć, że z nami współpracują szkoły i tak też prężnie Szkoła Podstawowa numer trzy i tutaj też dzisiaj z nami młodzież tutaj przyszła, żeby nam pomóc, ewentualnie tutaj dać Państwu Właśnie ten symboliczny żonkil, krótką informację na nasz temat, tak w ramach przypomnienia. No i oczywiście liczymy też na Państwa hojność <laughs> i wsparcie w tym dzisiejszym dniu. I, i tutaj wolontariusze przejdą się, tak?
To są kwiaty z naszego szkolnego ogrodu, tak?
O właśnie, bo to nie jest tak, to nie są kupne, tylko sami sobie tutaj sadzimy, więc tak, żonkile.
Sami sadzimy, sami zbieramy, także już dziewięć lat mamy, także z powodzeniem.
Więc wolontariusze teraz przejdą, my nie chcemy Państwu
Dziękuję bardzo. Pięknie dziękujemy. Bardzo proszę, chodźcie kochani wolontariusze, przejdźcie, przejdźcie kochani wolontariusze, kwiatki może postawmy na stole, każdy wychodzący z sali będzie mógł sobie te kwiatki zabrać, żeby sobie nie robić kłopotu w tej chwili. Można postawić tam w dwóch, trzech miejscach, a kwiatki będą do zabrania. Artur, ja proponuję, żebyśmy zostawili te dzbanki na stołach. A, no właśnie, super, dziękuję bardzo. Pani Jadziu, bardzo proszę, wrócą wolontariusze, to bardzo proszę. Przekażcie, kochani, bardzo proszę Państwa, bardzo Państwa proszę o hojność. Wyciągajcie zielony. Panów burmistrzów z niecierpliwością czeka, żeby wrzucić taki banknot Sobieski. Nie uciekajcie, koledzy, chodźcie, nie uciekajcie. My chcieliśmy wam również podziękować. Chcieliśmy podziękować za akcję. Panie przewodniczący, panie przewodniczący, tak, oczywiście, poczekamy, jeszcze dziewczyny dołączą do nas.